Więc znajdź ją. Powiedz, że życzę sobie zupy jabłkowo-kapuścianej i herbaty z wilczego korzenia. Oczywiście, że nie. W innym wypadku w twoich rękach znajdowałaby się filiżanka herbaty. Podejrzewam, że trzeba poprosić cię grzeczniej. Dobrze więc. Proszę cię, chlubo Skyrim, błagam, znajdź Waronę. Będę ci dozgonnie wdzięczny. Położyłem. A, tak. Udało ci się znaleźć Waronę? Nie żyje? Skandal. Jak umarła? Ostatnio pojawia się ich tu coraz więcej i więcej. Zdaje się, że musisz mi znaleźć nowego zarządcę. Spróbuj poszukać w Kruczej Skale. Są tam mną zachwyceni. Z pewnością prawie każdy będzie chciał mi służyć. Hmm, doskonałe pytanie. Gdy wieść się rozniesie, będzie z kogo wybierać. Idealny byłby ktoś o błyskotliwym umyśle, silny i bezmyślnie posłuszny. No i umiejący parzyć herbatę. Ulwes zawsze robi straszną lurę. Nie szukaj mi za długo tego zarządcy.
Jeśli potrzebujesz jakichś mikstur,
Ogród nie udziela pożyczek przy błędu.
Jeśli potrafisz o siebie dbać...
zajmuje się tym Milor z farmy. To w zachodnim krańcu miasta.
Nigdy w życiu. Tylko jakiś desperat mógłby się na to zdecydować.
Szukasz guza. Nie wchodź mi w drogę.
Nie lituj się nade mną. Jakby odpalił mi trochę skumy, to chętnie. Bardzo chętnie. No to wróć, jak coś ci skapnie.
To wygląda groźnie. W życiu. Prędzej popłynę wpław do wichrowego tronu. Gdy tylko będziesz na rynku, pamiętaj, że mam w ofercie mnóstwo mikstur i składników.
Nigdy nie zdołamy wyrazić naszej wdzięczności za ponowne.
Moje obecne stanowisko w zupełności mnie satysfakcjonuje. Cieszę się, że źle cię na początku oceniłem. Serio.
Takie łażenie po okolicy... Nie wygłupiaj się. Kto poprowadziłby to miejsce? Popytaj w rzygającym parzydłaku. Może tam znajdzie się ktoś na tyle szalony albo pijany, by się tego podjąć. Jeśli będziesz szukać zasobu, wiesz, gdzie mnie szukać.
Nie masz nic.
Jeśli potrafisz o siebie dbać, będziesz uważać z tą swoją magią.
Teldryn Sero, wojownik do wynajęcia.
Nie podchodź!
Jeżeli masz pieniądze, jestem do twojej.
E, miałbym opuścić kruczą skałę na dobre i pracować dla szalonego czarodzieja z rodu Telwani? Jasne, daj mi chwilę na spakowanie rzeczy. Albo jednak nie, o, mogę kupić nowy dobytek. No cóż, nigdy nie zwlekam, gdy pojawia się dobra okazja. Wybacz, muszę lecieć. Nowa praca czeka. Nelot, ruszam w drogę do nowej pracy u boku mistrza Nelota.
Nie wiem, co się wydarzyło w kopalniach.
Nie lituj się nade mną i nie patrz tak na mnie.
Takie łażenie po okolicy to właśnie powód, dla którego nie lubi
Dobrze wiem, kim jest. Do zobaczenia w
Kopalnia jest
się tu
kopalni.
otwarta, ludzie przychodzą się napić.
Wstyd.
Ostatnio nie słyszałem nic nowego, ale wróć niedługo.
Jeśli będziesz szukać zasobów, wiesz, gdzie mnie szukać.
Nigdy nie wiadomo.
Twoje czyny były dla nas istnym błogosławieństwem.
To zaklęcie wygląda groźnie.
Ze spróbowania mojej suldamy.
Nie zbliżaj się.
Aż trudno uwierzyć.
Znajdź nam szybko nowego zarządcę. Mistrz Neloth zrzucił na mnie wszystkie obowiązki.
Już wracasz? Ten drowach? Może być, choć robi ohydny napar z wilczego korzenia. Ale mam u ciebie dług. Proszę to za fatygę. O, a jeśli chcesz, możesz użyć mojego zaklinacza kosturów. Miraak był